Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, panie Tomisko. Odpowiadam na pana pytanie. Czy pana sąsiad Sylwester przestanie być takim złodziejem i weźmie się do uczciwej roboty? Czy pana sąsiad Sylwester przestanie być takim złodziejem i weźmie się do uczciwej roboty? Pyta pan Tomisko. Mhm. Tak, jak najbardziej. E, to jest taka nowa droga przed nim, także jak najbardziej e, weźmie się do jakiejś takiej uczciwej pracy według kart. Co jest na tak as kielichów? As kielichów oznacza właśnie nową drogę, nową wędrówkę, taki, taką piękną, przejrzystą energię, tak, która gdzieś tam jest przy e, panu Sylwestrze i on już jest za rogiem, tak? To jest nowy początek, nowa droga, nowa jakość i komfort życia. Em, nie ma tu absolutnie żadnych negatywów. E, co jest na nie? Dwójka, e, dwójka kielichów. No dwójka kielichów generalnie w pozycji takiej właściwej, prostej mówi o pięknej miłości, o spełnieniu marzeń, o wszystkim, co jest tak naprawdę najpiękniejsze. Natomiast niestety w negatywie mówi o tym, że no niestety em, troszeczkę może w tym, w tej nowej drodze życia poprzeszkadzać jakaś niespełniona miłość, tak, coś takiego mi się tu zarysowuje, ponieważ no są te motylki w brzuchu, jest ta radość, zauroczenie, ale niestety chyba troszeczkę odrzucone, także to może poprzeszkadzać, ale mimo wszystko karta rada to jest głupiec i to jest bardzo, bardzo dobra karta. Ona mówi o tym, że po każdej burzy nadchodzi słońce, tak? Karta głupca jest rewelacyjna z tego względu, że ona oznacza cykliczność, tak? Cykliczność, początek, to jest nowa idea, narodziny nowej, nowej idei, narodziny dziecka również, narodziny no, nowej koncepcji. Idę przez świat z głową podniesioną ku górze, stawiam odważnie czoła wyzwaniom, szukam nowej pracy, tak, zajmuję się czymś nowym, także jak najbardziej. Wobec tego jak najbardziej pan Sylwester przestanie być takim złodziejem i weźmie się do uczciwej roboty według kart i to już tak naprawdę za chwilę. Także wszystko powinno być w porządku. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze i panu Tomisko, i panu Sylwestrowi. Dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.